<laughs> Witam już w piątym odcinku wyścigu Mixeli o KBM. Jesteśmy na razie na ślicznej kanapie. Ale podczas odcinka już zmienimy terytorium na nasze, nazwijmy to klasycznym. No, ci dwaj panowie poszli na eliminację i dobra wiadomość, były aż 3 głosy. Niesamowite, że aż 3, a poza tym nie trzeba robić tiebreakera. Świetne. No, a więc panowie, powiedzcie, jakie macie spekulacje. No, w sumie nie wiem. Niby ja jestem lepszym graczem, więc mogliby mnie chcieć wyrzucić. A co jak ja odpadnę? A skąd ja mam wiedzieć, co wtedy? No Skrubs, nie bój się aż tak. No... Także Skrubs dostał 2 głosy, więc wylatuje. O. Tak, akurat czemu on dostał te głosy? Wiesz coś? Bo ludzie zagłosowali choć. W wyzwaniu to on prawie nic nie zrobił, tylko poszedł za torcem i źle skończył. Aha, to co teraz ze mną? No będzie, że Slambem będziesz musiał zdobyć jakąś nową nazwę dla pary. No i będziesz w następnym odcinku brał udział. W następnym odcinku to sklepię tego torca. Przejdźmy do konkurencji. A więc, no niby do Halloween lub do jakiegoś balu przebrańców jeszcze długo, ale mam pomysł na zadanie. W skrócie, trzeba znaleźć dla mnie jakiś kostium. No, jak widać są 4 pary z poprzednich odcinków. Każdy działa osobno. No, a więc oczywiście czas jest też nie nieskończony. A więc czas start. Flair, to jest zadanie idealne dla mnie. Otóż kostium. Ja już mam pomysł, co mu wykombinować, no bo on jest żółty, a pasowałby mu taki fioletowy, nie za dużo fioletowego, nie jakiś manczosowy, o. Czyli taki bardziej jak mają The Mixies, żeby tak wyglądał fajnie. No tylko jest jeden problem. Był w tym turnieju i tutaj jest jeden Mixis, którego nie dość, że zostały z niego tylko szczątki, to jeszcze leżą gdzieś w puszczy czy dżungli. No to chodźmy do niej i go odzyskajmy, proste. Tesla nam chyba zabronił. Mówił coś takiego. No chyba nie, no. No a więc ruszajmy. No, Globerciku, oto ta rura. Znalazłem w niej orzecha, a <laughs> oglądając jeden z ostatnich odcinków dowiedziałem się, że ona właśnie prowadzi do dżungli. No, a więc wchodzimy. A to bezpieczne. Dostaniemy taki ochrzan od Tesla za to, że to zrobiliśmy.
Nie może się pogniewać. No, Jawk, ja się w ogóle nie znam na przebieraniu, na modzie. My nic nie możemy zrobić. Co? A, masz pomysł? No to dawaj. Że mamy go przebrać za grubego fioletowego stwora? Gdzie masz jakiegoś? Chodzi ci o tego Grimace'a, czy jak on się tam nazywał? No tylko skąd weźmiemy jakieś elementy? Gdzie mam niby spojrzeć w lustro? Teraz, czy ty mnie nazwałeś grubym? No dobra, już niech będzie, no. W czerwonym domku nic użytecznego nie ma, Wulk. No, widzę. No, a więc musimy znaleźć coś. Chodź tam może na jakąś ławeczkę. Jak choć, no teraz jeszcze musimy zejść, no to chodźmy tutaj po poduszce. Po co, no Wulk, dawaj, złaź tędy. Patrz, jak to się z klasą robi. Robisz tak i lądujesz. Jak mi się rozwali kręgosłup trzeci raz, to cię zabiję. Dobra, złapię ciebie. O! Skacz na rękę i będzie dobrze. Dobra, dobra. Lecę. A, moja ręka jest z kamienia. No trudno, chodź, Wulk. Mój kręgosłup. <laughs> To pierwszy raz, gdy idziemy gdzieś razem, Gęba. Cudne. Niestety. Pierwszy, mam nadzieję, że ostatni raz. Nawet jak odpadnę, to nie będzie mi smutno. Nie chcę z tobą już tu więcej być. No, także gdzie ty mnie prowadzisz? No, jak już słyszałeś. Idziemy tam, przebierzemy go za żywego ducha. Żywego ducha? Tylko taki debil jak ty by coś takiego powiedział. No, w sumie jest nawet przy drzewie. To są te szczątki. To dawaj, bierz, ja wezmę połowę, ty weźmiesz połowę i wracamy do opony szybko. O, też oglądałeś ten odcinek? No, oczywiście. Dobra. Chodź. No trochę słabo, Wulk, no. Tutaj też prawie nic nie ma. Widzę. A nie, zaraz, jest dentysta. Ty, ale ma ładną kokardkę. No to weźmie od niego przebranie, tylko nam go chyba nie odda. A ty byś chciał łazić nagi? A kto ci powiedział, że nie jestem teraz nagi? No. Także mam plan. Pobijemy go. Co? Co? No chodź, panie dentysto. O, witam pana. Ma pan problemy z zębami? Nie no, tylko pan zaraz będzie miał. Ty nie przesadzasz? No przecież mojego ciała trochę starczy. To skąd weźmiemy więcej? My, witajcie chłopaki.
To ja mam go. Nie, ja tego nie zrobię, nie poćwiartuję go. Zaraz, co ty robisz? Nie. Żeby to było warte. O, widzisz, gęba? Ten papier jest idealny, a poza tym jest zrobiony z drzew, więc możesz go jeść. Podziękuję, ktoś tym se chce może wytrzeć dupę. <laughs> Smakuje dobrze. To miał być kostium, już oddaj to, buraku. Smakuje nawet perfumami. Nareszcie wszyscy dotarli. Czas na prezentację ich kostiumów. No to teraz muszę się naprzebierać. Zacznijmy od kostiumu pożeraczy drzazg. No, a więc zobaczymy, jak on wygląda. W tym ledwo co da się stać. Co to w ogóle jest? To ma być grymas? Co to w ogóle jest? I z czego to zrobiliście? A dobra, przejdźmy do rankingu. O, hej Tesla, przyszedłem pożyczyć cukier zaraz. Czemu wyglądasz jak kuta? Dobrze jest być z powrotem we własnej skórze. Nawet sąsiad mnie zobaczy w tym kostiumie, ale będę miał przypał, no. Dobrze. Wasz kostium był bardzo słaby, beznadziejny, no nie będę kłamał. Następny kostium należy do skrzydlatych kumpli. Zobaczymy, co oni zrobili. Na pewno coś lepszego. O! Wow, ten kostium wygląda naprawdę porządnie. Jeszcze mam mikrofonowy ogon. Ale ogon jest najmniej ważny. O, no, te skrzydła. Może coś powiedzcie od siebie. Ten kostium był oczywiście projektowany przeze mnie. Nazwałem go Glamrock Teslo. No, ma nawet swój mikrofon, jak już Teslo podkreślił. Ma rękawy tutaj poprawione. Wszystko, no. O hej Teslo, przyszedłem pożyczyć kawę. Pomalowałeś sobie paznokcie? Teslo, jesteś gejem? Nie. Zaraz zabiję tego sąsiada, no. Ten kostium był naprawdę porządny. Przejdźmy do przedostatniego kostiumu, kostiumu weteranów. Co to jest? Jak ja się w tym źle czuję? Co wy ze mnie zrobiliście? Jakiegoś doktorka? No, Wulko, powiedz o tym. Jak mi kręgosłup pęka, chłopie. No dobra, także to jest kostium poczciwego dentysty. Zawiera on wszystkie dobre cechy dentysty. No ja mam jakąś rozgwiazdę na głowie, nie podoba mi się to. Hej, Tesla, przyszedłem pożyczyć masło. Przebranżowiłeś się? Nie powiedziałeś mi o tym? No wiesz co, Tesla, muszę powiedzieć to Mietkowi. Zaraz gnoja zabiję, no. No, mam coś jeszcze powiedzieć? Tak! Skąd ty to wziąłeś? Pożyczyłem.
Pomocy. Potrzebuję pomocy, mój ząb.
Już mam dość tych przebieranek, naprawdę. To ostatni kostium był tragiczny, mam dość sąsiada. No, przejdźmy do na szczęście ostatniego kostiumu, który na pewno nie będzie najgorszy. Czyli kostiumu zrobionego przez Gębę i Smerfa. Oto oni. Co to jest za badziew? Panowie, mogliście kupić coś lepszego w Chińczyku, no co to jest? Jesteś teraz duchem. Wręcz nawet żywym duchem, zobacz. Ruszasz się. O czym ty gadasz? A no, Berp jest takim debilem, że mówi o żywych duchach. No, duchy nigdy nie żyją. A, to duch musi być martwy. Dobra, to cię tylko dobiję. Zaraz to... Nie, nie. Stąd już nie wyjdziesz. Będziesz tu siedział do końca życia. Aha. Ale miał być duchem tylko. To... Co to było? To był jakiś zamachowiec. Matko. Poszedł do więzienia. Goba, teraz będziesz sam. To jest zbyt cudowne. Nie wierzę. No dobra. Zrobię już ten ranking kostiumów. Dajcie mi chwilę. Sąsiedzie, słyszałem, że był zamach na ciebie. To straszne. Gnoju, zadzwoni na policję, pozwę cię za nękanie. Dobrze. Skończyłem robić ten ranking kostiumów i Gobbę wykluczyłem. No, bo ogólnie miało być tak, że dwa najsłabsze kostiumy idą na eliminację. No, Gobbę wykluczam, czyli jego kostium nie będzie liczony, no. Bo i tak już stracił swojego kolegę niby. Więc ocena kostiumów nie była trudna. Wygrywają skrzydlaci kumple. Gdzie wyście to znaleźli? To było cudowne. W tej swojej takiej dżungli małej. Zaraz co? Nie, nic, nic nie słyszę, nic, nic. Słyszałem. Z dżungli mówiłem, żeby tam nie brać w gamonie, no. Przynajmniej nie w tym odcinku. No bo to było oczywiste, w poprzednim odcinku mówiłem, żeby tam nie włazić. Dobra, idziecie na eliminację. Fajnie. A więc zmieniam zdanie. Najlepszym kostiumem zostaje kostium dentysty od weteranów, tak. <laughs> Łatwo, Wulk, łatwo. No, pomóż z moim kręgosłupem. No, także pożeracze drzazg idą na eliminację razem z nimi. A oni nie idą, no bo ten stracił kolegę, oni wygrali. A więc do następnego odcinka. No i nara. Mam nadzieję, że sąsiad i ten zamachowiec zgniją w pierd...
O, mam kolegę, jak miło. Co teraz z moim osiedlem? Zaraz, zapomniałem pożyczyć majonez, nie! Jak się nazywasz? Pewnie jesteś Jędrek. Nie, jestem Szaf. No, miło mi cię poznać, Jędrek. Dużo spędzimy razem czasu. Masz jakieś historie do poopowiadania, bo ja dużo mam. Zabierzcie mnie stąd. Nie! Oj, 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 oj. Nie no, jakby... Nie no, muszę ukarać, nawet jak nie... Nawet jak przetrwają tę eliminację, muszę ukarać tych skrzydlatych kumpli, no. Poszli do tej dżungli. Żałuję, że zrobiłem to zadanie z dżunglą, no. Później odkryłem dopiero, że ten dinozaur potrafi kopiować ludzi i miksele i nie tylko. Więc może znaleźć wyjście. A gdy znajdzie wyjście, to skończymy jak Jamesy, czyli nic z nas nie zostanie. Ale na pewno nie mogli aż tak tego zrąbać. On nie mógł nauczyć się przechodzić, co nie? Ech, dobra, muszę pójść spać i odpocząć. Zamach, sąsiad i dinozaur. Nie mam nic innego do roboty.